Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją albumu, który powstał z okazji 40. rocznicy ślubu. Album został stworzony z kolekcji Lemoncraft Raspberry Garden. Uzupełniony jest tekturowymi napisami od Mintay Papers i różnymi tekturkami od Tekturkowo. Okładka prezentuje się w ten sposób. Właśnie na okładce znajduje się rameczka taka z kuleczkami i takie kuleczkowe zawijasy od Tekturkowo. Tekturka z napisem Nasza historia, taka naklejka tekturkowa. Cały album jest zawiązywany na koronkową wstążkę. Tak się prezentuje grzbiet albumu oraz tył. Przepiękne są te grafiki z zegarami i kwiatami. W środku jest 5 kart. Album zawiera już w sobie zdjęcia, ponieważ klientka je dostarczyła wcześniej. I tak się prezentuje. Tu jest strona z miejscem na wpisanie życzeń. Na kolejnej stronie jest rameczka owalna. Ramka jest z Mintay Papers Framebook, tak? W którą jest wklejone zdjęcie. Jest jeszcze taka folia zabezpieczająca to zdjęcie, żeby z nim nic się nie stało. Na kolejnej stronie są zdjęcia rodziców, jak byli jeszcze mali. Tutaj również dodałam takie ornamenty z tekturkowa po jednej i po drugiej stronie. Ozdobione są papierowymi elementami. Kolejna strona to są takie, kolejne dwie strony to są takie strony bliźniacze, otwierane z klapkami. Klapki są na magnes. Na jednej jest napisane kochaj, na drugiej kocham. Otwierane klapki są na magnes. W środku jest miejsce ze zdjęciem i taki koronkowy belly band, za który można wsunąć zdjęcia.
Po jednej i po drugiej stronie tak samo. Z tyłu jest jeszcze miejsce na wklejenie jakichś zdjęć, jeżeli Państwo rodzice będą chcieli, tak? I tu na skrzydełku również jest zdjęcie. Następna strona to taka głęboka kieszeń. Tutaj akurat jest powtórzone zdjęcie, dlatego tak zrobiłam, że to główne jest na środku z napisem Jesteś całym moim światem. I tu jest kieszeń, w której właśnie znajduje się powielone zdjęcie, a także mata z tyłu, na której można dokleić jeszcze jakieś dodatkowe zdjęcia. Tutaj jest wodospad zamykany na klapkę z przepięknym zegarem. I tutaj pierwszą stronę wodospadu ozdobiłam papierem po prostu. W środku już znajdują się zdjęcia poprzedzielane koronką. Zdjęcia ślubne. Tu jest taka dekoracja tylko, drogowskazy, na których przykleiłam serduszka tekturkowe i napis na nowej drodze życia. Wodospad prezentuje się w ten sposób. Zamykany na magnes oczywiście. Tutaj jest po prostu mata na zdjęcie. Kto nie kochał, ten nigdy nie żył. Ozdobiona kwiatami. Tu jest takie zamknięcie foliowe. Wycięłam foliowe tagi zawiązywane na tasiemkę koronkową. Otwierane do góry z klapką na zdjęcia 9x13. Wszystkie zdjęcia, które prezentuje album, są w rozmiarze 9x13. Tu jest karta ozdobna, otwiera się klapka w dół i w środku znajdują się maty na zdjęcia. Jedno jest ze zdjęciem, na drugiej macie można wkleić jeszcze kilka zdjęć. Zamykane klapki i zawiązywane właśnie na koronkową tasiemkę. Na następnej stronie jest taka mini książeczka, również na tą samą tasiemkę zawiązywana. Po otwarciu prezentują nam się dwa zdjęcia.
I na stronie ostatniej okładkowej znajduje się kieszeń głęboka z miejscem na kilka zdjęć i z napisem Wspólne życie to najpiękniejszy dar. Mam nadzieję, że album przypadł Wam do gustu. Jeżeli coś Was zainspiruje, to jak najbardziej możecie korzystać z tego filmu. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału i pozdrawiam. Cześć!